Uwielbiam ten mój widok z okna, zwłaszcza teraz, kiedy jest zima, wygląda to <laughs> bajecznie. A Was witam w drugim vlogmasie. Jak widzicie, ta dekoracja z kubków została. Na razie mi to nie przeszkadza, że one tutaj są. Ja już je użyłam, wymyłam i na nowo je położyłam. Póki co jest ok. Nie robiłam już tej drugiej kokardy tutaj, bo tak jak już chyba powiedziałam, ta jedna tutaj jak najbardziej wystarczy. Na ten moment nie będę robić więcej dekoracji, chociaż mam zamiar jeszcze udekorować łazienkę. Zobaczymy, co z choinką. Tutaj jeszcze jakieś negocjacje będzie trzeba przeprowadzić. I kupiliśmy też świąteczne puzzle, więc na pewno będziemy te puzzle wymieniać. No ale no wiadomo, na te puzzle trzeba mieć czas, bo trzeba je ułożyć. To jest 1000 puzli, więc pewnie będziemy na dwa wieczory je układać. Na ten moment mam jeszcze małe zadanie. Muszę przygotować vouchery świąteczne do druku, więc to jest takie moje mikrozlecenie. Zrobimy sobie zimową herbatkę, tak żeby lepiej nam się pracowało, a później zajmiemy się tymi voucherami, a później przygotowywaniem obiadu. Dzisiaj zrobimy herbatę, inspirując się Kevinem. Dzisiaj rozmawiałam z Kevinem i opowiadał mi, że on dodaje maliny świeże lub mrożone do herbaty. Ja może malin nie mam, ale mam wiśnie, więc dodamy wiśni. I mam też tutaj taką resztkę pomarańczy, którą chciałabym zużyć. Także pokroję pomarańcze i dodam te mrożone wiśnie. Za chwilę się to popodsmażało, fasolka się rozmroziła. Teraz dodaję pasatę. Ja mam akurat tą z ziołami, ale może być jakakolwiek. Chodzi tutaj o sos pomidorowy głównie. Zalewamy.
Jeszcze tutaj wypłuczę. Muszę wypłukać słoik. Tutaj tą resztkę jeszcze wlejemy. Okay. Zamieszam. Akurat nie mam pieprzu za dużo, bo się skończył. Ostatnio mieliśmy problem ze znalezieniem kulek do naszej pieprzniczki. Nie możemy znaleźć takiej, wiecie, większej paczki. Ciągle kupujemy te takie malutkie. A tak naprawdę to jest chwila, moment i po tej paczce, więc znowu zabrakło. Ja tutaj zamieszam i jeszcze to przykryję, niech to wszystko zmięknie. A ja wracam tutaj do Was. Widziałam na TikToku, że zamiast kalendarza adwentowego jakaś dziewczyna zaproponowała, by codziennie coś wyrzucić. I strasznie mi się spodobał ten pomysł, nie będę ukrywać. Zamiast właśnie kupować i dokładać coś tutaj do domu, to odejmiemy coś. Tym bardziej, że myślę w tym czasie świątecznym rzeczy i tak nam przybędzie, bo właśnie kupujemy jakieś ozdoby, zawsze nas coś skusi, a oprócz tego oczywiście dostaniemy prezenty. Więc myślę, że to nie jest głupi pomysł, by coś, wiecie, albo przekazać dalej, albo wyrzucić, zależy, czy to jest ładne, czy już zniszczone. Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to może coś ze stolika RTV. Tutaj mam taki kosz różności. W nim jest teraz trochę bałagan. Mam kilka rzeczy do ogarnięcia. Ostatnio dostałam taki kalendarz właśnie z kominiarzem, bo chodzili tutaj panowie i sprzedawali. Ja go nie wyrzucę, oddam go mamie, bo wiem, że ona użyje, powiesi sobie gdzieś ten kalendarz albo położy na stole, albo weźmie do pracy i tam sobie będzie go używać. O, tutaj mogę wyrzucić, to jest szkiełko od moich okularów. To jest właściwie próbka, więc nie jest mi potrzebna. Tak samo mogę wyrzucić ulotkę, którą dostałam od właśnie pana, który sprzedawał mi okulary, który mnie obsługiwał. Myślę, że mi się to nie przyda, tym bardziej, że... A nie, to jest... Kurde, to nie ulotka, to jest jakieś darmowe czyszczenie okularów, to nie wyrzucę tego. Myślałam, że to ulotka, bo że prawie, prawie bym wyrzuciła. Co tutaj mam z kolei? Paragon na okulary, to też zostawiam, bo to wiadomo, różnie bywa. Muszę to wszystko do papierów wsadzić, póki co jest w złym miejscu. O, opakowanie po lekach na alergię, to można wyrzucić. Ono jest puste. I tutaj mam To jest właściwie chyba właśnie ta ulotka z tego optyka. To mogę wyrzucić. Ja teraz dzisiaj siądę i zamiast jednej rzeczy to wyrzucę wszystkie, a potem cały vlogmas nie będę miała co wyrzucać. Dobra, tutaj mam też jeszcze taką frotkę, która jest dziurawa i jest też bardzo brudna, więc wyrzucę ją. Nie będę przesadzać. Mam ich milion, więc może mogę się jej pozbyć. Tutaj jest Patryka, paragon okularów. I tutaj mamy też jakiś paragon, to jest... Co to jest? Z Empika. To też można wyrzucić. To nie, tu mam same papiery potrzebne. Tutaj mam jakieś badania. Rachunki, widzę, że tu są nawet... O, tu mam takie zdjęcia, które wydrukowałam i one się niestety, ale wydrukowały, widzicie, z tymi paskami i zmienił mi się rozmiar. Chyba wyrzucę. Nie chcę takich brzydkich zdjęć. No to wyrzucę je. No i chyba to tyle na ten moment. Zostawmy sobie coś na przyszłe dni, <laughs> żeby nie było, że dzisiaj wszystko wyrzucę. Ten koszyk chyba jest jako tako ogarnięty. Tylko będę musiała przełożyć te papiery do dokumentów, ale to zrobię kiedy indziej. Tutaj mega już pachnie nasz obiad. Niedługo Patryk wróci, bo już jest 18, więc będziemy mogli się zajadać. Niech się to jeszcze trochę tutaj podgotuje i wtedy dodamy te kopytka. Kiedy nagrywam dla Was już drugi odcinek Vlogmasa, ten pierwszy się pojawił. Jestem do tyłu jeden odcinek, musicie mi wybaczyć, ale ja nie byłam pewna, czy będę w ogóle nagrywać Vlogmasa, ale zostałam trochę namówiona, więc stwierdziłam, że spróbuję, zrobię ten challenge i możemy puścić tutaj na TV, zobaczyć, jak wyszło. Kliknij się! Ten telewizor to doprowadza mnie do szewskiej pasji. Ale to jest dziwne uczucie móc zobaczyć siebie na dużym ekranie. Ciekawe jak z prawami autorskimi, czy YouTube mnie zablokuje za to, że oglądam swój własny film? Ciekawe, zobaczymy. Ja tutaj cały czas oglądam tego vloga, bo chciałam sprawdzić, jak wygląda na dużym ekranie. I tak mi się trochę zrobiło miło na sercu, bo To jest takie trochę marzenie chyba, nie? Każdego vlogera, by mieć swój vlogmas i nie sądziłam i nawet nie miałam planów, że w tym roku będę nagrywać vlogmasy, ale zostałam namówiona, więc spróbuję, podejmę się tego wyzwania i się trochę tak wewnętrznie cieszę jak małe dziecko. <laughs> Fajnie to widzieć, widzieć siebie i tak dalej. Coś, co się tak naprawdę ogląda od dziecka, czyli te vlogi innych dziewczyn, a teraz sama tworzę te vlogi i mówię, ja akurat jeśli chodzi o vlogi, to nie do końca byłam przekonana, czy jest to format dla mnie i mam wiele wątpliwości nadal związane z nagrywaniem tych vlogów, ale staram się je pokonywać. I no mówię, teraz jak to oglądam, to jest mi bardzo miło, <laughs> ale wracając tutaj do tego, co dla Was właśnie nagrywam, w międzyczasie jeszcze też zrobiłam sobie taką samą herbatkę jak wcześniej, po prostu nalałam wody i nawet nie dodawałam już torebki herbaty, po prostu nalałam wody i widzę, że i tak jest takie, wiecie, słodziutkie od tych owoców i była tam jeszcze troszkę resztka taka mikro herbatki. Herbatki, herbaty, nie mówię jak to dzieci. Obiad też jest gotowy. Jak widzicie, jest to kupa jedzenia, więc co najmniej na 2 dni. Chyba że mój mężunio zje to wszystko w jeden dzień. Ale nie, no aż tak bym go nie posądziła. Może gdyby to było jakieś ciasto albo jakieś frytki <laughs> czy coś takiego, to może by zjadł. A propos właśnie męża, dzwonił do mnie i wraca z pracy i postanowił, że weźmie mnie jeszcze na spacer tutaj chociaż w koło bloku, <laughs> żebym się trochę rozchodziła, nie siedziała tylko w domu. Więc szybko się ubieram i lecimy na dwór i odebrać też paczki. <laughs> Ciuch.